No widzowie, z tej strony LaczerPL. Dzisiaj witam was w filmie, w którym przez dokładnie już godzinę prosiłem graczy o różne itemy. Działo się na serio dużo w tym odcinku, więc zapraszam was do oglądania. Z tym odcinkiem ogłaszamy nowy konkurs na 100K. Żeby wygrać 100K, musicie oglądać cały film. Dobra widzowie, właśnie z tą chwilą, czyli o 16:55 zaczynamy. I przez godzinę będziemy pisać do graczy, żeby nam coś dali. Myślę, że przyjmiemy pierwszą taktykę, że będziemy pisać do tych graczy, co piszą, bo jednak jak piszą, to muszą być aktywni albo ustawili sobie jakąś wiadomość. I piszemy na przykład Franoło. Dobra, napisaliśmy do pierwszego zioma Franoła 2421. Podłoga, zobaczymy, czy nam coś odpisze. Dobra widzowie, nie odpisał, więc wybieramy kolejną osobę. X, który to jest 4857. Nienawidzę tego robić, ale niestety potrzebujemy jakiegoś kontentu. Oczywiście nie namawiam was do tego robienia, bo możecie być wyzywani. Czekaj, popatrzę. O! Czyżby już za drugim razem ktoś by nam coś dał, widzowie? Miecz 15? Mogę. Będziemy mieli miecz 15, więc może coś tam z nim zrobimy, nie? Kurde, wysłamy. No zobaczymy, czy przyjmie. O, refy. Mieczek 15, no. Lofik 18, uuu. Usuwacz pajęczyn. Nieźle, nieźle. 4 koksy, no i ej, gracze są mega hojni, nie? Jeszcze butelki z ekspem pomilej. Ej, na serio, kurde. To dziękuję, bardzo miłe z twojej strony. Polecam ziomeczka, nie? Na serio zajebisty. Dobra, a my piszemy do następnej osoby. No i piszemy, zobaczymy widzowie, kiedy zostaniemy pierwszy raz wyzywani. PvP, jakiś tam PvP, P, Gen, okej, gen. No, z niektórymi tam się podraczymy, jak nam będą odpisywać, że nie, no to napiszemy dlaczego i będziemy dyskusję się dawać. He, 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 he. Kurde, już 10 minut prawie minęło. Je, pierdziulka, nie? Kurde, ludzie nie odpisują, albo po prostu nie czytam czatu, tylko robią tagi, elo, siema, gitara, nara. Wysłał mi tego znowu. Kurde, nie będę tam wchodzić, nie wiem. Chyba że zostawicie dużo łapek w górę pod tym filmem. Albo wchodzimy. Dobra, wchodzimy na kontenciku. Co ja się tu piję? Nie, dzięki. Mam to się zawie dlaczego, nie? Zabluruj to, nie? Dlaczego? To szkoda, że z EDC będę musiał cię wyciąć. Co tak niemiło? Co tak niemiło? Kurde, powoli za chwilę będzie pół godziny, nie? A ja kurde no ma. Pozdro i ty, zajebiście. Takich ludzi się szanuje. Tam za kilo. Nie, dzięki. Maciek, jakiś Maciek. Nie, ale gdzie jesteś? Koźnica 4. Zobaczymy, co coś mi da. Kilof Tobiasza. Wygrać 100K musicie napisać zdanie, gdzie będzie słowo siema i napisać potem swój nick. Więc dziękuję i nie przedłużam. Oglądajcie film. Pozdro. Oddamy mu ten kilofik, ja nie potrzebuję. Nie potrzebujemy kilofu, nie? Widać, że chłop dopiero zaczyna. Trzymaj, nie? Jak na razie dwóch graczy było coś tam hojnych i coś mi tam dali, lecz jednemu oddałem itemy, bo widać było, że dopiero zaczyna. Nie, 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 to jest twoje. Nie, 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 nie chcę. Zobaczymy, zobaczymy. A chłop poszedł do Enderchesta. Zobaczymy, jak da mi jakiś tam słaby itemy, bo to jest Tobiasz, nie? To oddamy mu. Zobaczymy. O. Miłe z jego strony. No, miłe. Bardzo miłe z tego gracza strony. Ale nie, dobra, nie przyjmuję. Ogólnie mordeczko nagrywam odcinek, gdzie sprawdzam hojność graczy rapy. Za to, że byłeś hojny, wygrywasz 2K monet. Więc widzimy się, jeśli kogoś natrafię lub coś będę miał wam do przekazania, drodzy widzowie, więc jesteś na odcinku, tak? Tak Kurde, aż przywaliłem mikrofonem sobie. Uuu, doskoczyłem, doskoczyłem, widzowie, jest, jest, jest. Więc widzowie, podsumowując, w godzinkę w sumie mało udało nam się osiągnąć, ale jest to o wiele lepszy wynik niż przez godzinę kopania. Czy sposób się opłaca? Bardziej niż kopanie, bardziej niż PvP, bo nie możecie nic stracić, ale nie polecam, bo no hańba jest wielka, nie? Ja oczywiście dziękuję każdemu, kto mi dał i to byłem ja, siema.